Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zapraszam do gimnastyki. Stoimy w lekkim rozkroku. Nabieramy powietrze nosem. Wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągamy ręce i poruszamy nimi trochę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trochę do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ręce do przodu. Raz. Pięści zaciśnięte. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Przesuwamy się rękę jedną na boczek. Raz, dwa, trzy i drugą. Raz, dwa, trzy. I zaczynamy rozciąganie mięśni szyi. Dalej zostajemy w lekkim rozkroku. Pochylamy głowę na ramię. Ona opada własnym ciężarem. Na ramię. Wdech, wydech, wdech, wydech. Lekko rozluźniamy. Wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech nosem, wydech ustami. Druga strona. Wyprost, rozluźnienie. Do przodu głowa, powoli. Napięte mięśnie brzucha, opuszczone barki, aktywne. Poruszamy lekko głową. Rozluźniamy mięśnie karku. I teraz powoli, takim lekko wahadłowym ruchem wracamy do postawy wyprostowanej i odchylamy głowę do tyłu. I jeszcze głębiej. Chwilę oddychamy. Możemy rozchylić lekko wargi i przy powrocie do pozycji wyprostowanej domykamy. Wzmacniamy w ten sposób mięśnie podbródkowe. Uwaga!
Czujemy, prawda, jak na mięśnie podbródka twardnieją, nabierają mocy. A teraz powtarzamy cały cykl. Głowa na bok, na ramię. Możemy też leciutko, minimalnie poruszać, żeby mięśnie się łatwiej rozciągnęły bocznej ściany mięśni szyjnych. Wyprost, rozluźnienie, druga strona, głowa na drugie ramię i powolny wyprost. Wdech, wydech. Głowa w dół. Brzuch oczywiście mamy napięty, barki opuszczone i lekko poruszamy głową. Raz jedną stronę, raz drugą. Rozluźniamy kark. I powoli, powoli do góry. Wdech, wydech i do tyłu. I powracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech. No i teraz czas na mięśnie dolne partii twarzy. Przyciśnięte dłonie do, kręgos-, do, do klatki piersiowej, w bok, tył, broda wysoko i sufit. Pięć oddechów. Powoli przechodzimy na drugą stronę. Głowa patrzy zwrócona w drugą stronę, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w sufit. I przynajmniej pięć oddechów. Jeżeli pod wpływem grawitacji mięśnie twarzy opadły nam w dół, to powtarzamy częściej to ćwiczenie. Wzmacnia ono po prostu te partie mięśni. Rozluźniamy. Wdech, wydech i powtarzamy jeszcze raz. Bok, tył, broda wysoko i patrzymy w sufit.
I druga strona. Bok, tył, broda wysoko i sufit. I rozluźniamy. Luźne ręce w jedną stronę, w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz lekko barki, leciutko, bo to pierwsze ćwiczenie. Lekko tak do przodu. I tak nabieramy do siebie. Raz. I dalej jeszcze dwa. I jeszcze dalej trzy. I mocniej cztery. A teraz rozsypujemy w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Zabieramy się do nabierania. Raz, dwa, barki opuszczone. Trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i rozsypujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ręce na biodra. Wdech, wydech. I zaczynamy krążyć biodrami do przodu. Możemy lekko ugiąć kolana do przodu, mocno biodra do przodu, do tyłu. Rozluźniamy dolną część kręgosłupa lędźwiowego. Raz, dwa, trzy i druga strona. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Bok. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. A teraz usiądźmy na macie. Jesteśmy w siadzie skrzyżnym. Rozsuwamy troszeczkę kolana, o ile to możliwe. Wdech, wydech, wdech, wydech. Stopy podeszwami do siebie i poruszamy lekko kolanami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Troszeczkę przesuńmy stopy do siebie bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I jeszcze bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz łokcie przed kolana i bujamy się w jedną i w drugą stronę. Raz, plecy proste, dwa, trzy, Cztery, pięć i wycofujemy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Skrzyżujmy stopy. Kolana opadają na dół, na, w kierunku maty. Nie muszą leżeć na macie, ale gdzieś tam w okolicach. Dłoń na przeciwległe kolano, ręka jedna z tyłu i skręcamy. Raz, jesteśmy wyprostowani. Dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. A teraz połóżmy się już na macie i ćwiczymy wszyscy, również osoby, które leżą, bo są z różnych przyczyn, nie mogą wstać z łóżek, ale też powinny jak najbardziej ćwiczyć. Wdech, wydech. Leżymy sobie. Wdech, wydech. Kładziemy nogi na macie, ręce do tyłu, rozciągamy się mocno. I raz jedna ręka i noga do przodu, raz druga. Raz. Rozciągamy kręgosłup. Dwa, trzy, cztery, pięć. Przeciągamy się, ręce do przodu, lekko głowa uniesiona i o, y, uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce do tyłu. Wdech, wydech. I jeszcze raz do przodu, głowa w górę i przy, na macie. Raz, dwa, przy udach. Raz, cztery, pięć i do tyłu. Wdech, wydech i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Podkładamy sobie ręce za siebie, chwytamy za łokcie, tak, a ćwiczą stopy. Kręcimy młynka w jedną stronę, trzy, z samymi stopami i do środka. Rozluźniamy stawy skokowe, tak. A teraz jedna stopa wyprostowana, druga zgięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźnienie. A teraz tak, żeby ruch wychodził z biodra. Raz, dwa, dziesięć razy. Trzy. Włączamy górne partie ciała. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I rozluźniamy w jedną stronę i do środka.
A teraz obydwie stopy razem, wyprostowane. I teraz palce stóp ciągną do przodu. Raz i do tyłu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, przerwa, młynek na boki. Skręcimy stopami i do środka. I teraz tempo dziesięć razy. Obydwie stopy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźnienie. I do środka. A teraz stawiamy sobie stopy na macie. Stopy są lekko rozstawione i na boki. Raz, dwa, trzy. Teraz przenosimy ręce do przodu i dociskamy jedną nog-, jedno kolano, góra ciała leży płasko. Cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, powrót do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźnienie. Przytulamy kolana do siebie i kręcimy młynka w jedną stronę i w drugą. A teraz unosimy obydwie nogi do góry. Rozluźniamy najpierw stopki, tak? I jedna obok drugiej. Raz, dwa, wyprostowane, trzy, cztery, pięć. Zginamy i kręcą karuzelę wokół siebie z, ze, nogi ze zgiętymi stopami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy i siadamy. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. I na boki. Raz. Patrzymy w jedną stronę, a głowa, w, kolana w drugą. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Wdech, wydech. Kładziemy się. Nogi w górze.
I ręce też w górze. I prostujemy. Raz. I powrót. Dwa. I powrót. I trzy. I powrót. I cztery. I powrót. I rozluźniamy się. Jeszcze raz. Góra. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. I rozluźnienie. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech. A teraz jedna stopa na macie, druga noga nad matą i kółeczka. Raz, dwa, takie mocno w bok. Trzy, cztery, pięć. Zostajemy i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powrót. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie. Wdech, wydech. Powrót do pierwszej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa ląduje na macie. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na macie. Wdech, wydech i ostatni raz. Pierwsza stopa ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mata, druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i powrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. No to stopy sobie teraz odpoczywają, nogi leżą na całą długość, a teraz ręce. Góra, dół. Uwaga. Raz, Wnętrzem do siebie, dłonie i góra, raz jedna ręka wyżej, raz druga, łokcie w kolanach proste, w, w, łokcie wyprostowane, raz, dwa, a kolana sobie leżą, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech, do przodu lekko, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze niżej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cały czas jedziemy w dół, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech, jedziemy pod górę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, do przodu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, góra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, lekko za siebie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze mocniej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, kochani, bo było to dość forsowne ćwiczenie. Wdech, wydech. A teraz rowerek rozluźniający. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to się kładziemy i zabieramy się z powrotem do pracy. Ręce w górę, dłonie równoległe do siebie i lecimy. Góra, jedna raz wyżej, druga. Raz i do przodu. Dwa, trzy, cztery, barki opuszczone. Dwa, trzy, cztery, jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery. Przerwa. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Wdech nosem, wydech ustami. Jedziemy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jesteśmy na górze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i opuszczamy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymanie. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, góra. Pięć razy. Dwa, trzy, cztery, pięć. I przytulamy do siebie kolana i rozluźniamy. W jedną stronę raz, dwa, trzy i w drugą raz, dwa, trzy. Kładziemy sobie stopy na macie.
I powoli, kręg po kręgu podnosimy w górę biodra. Napinamy pośladki, mięśnie wewnętrzne i brzuch i lekko rozchylamy kolana. Nie musimy wysoko podnosić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. Kolana się schodzą i kręg po kręgu opadamy w dół. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Hop, kręg po kręgu jedziemy w górę. Napinamy pośladki wewnętrzne i brzuch i rozchylamy lekko kolana. Wytrzymujemy lekko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze jeden wdech, wydech. Kolana się schodzą i kręg po kręgu powoli opadamy w dół. Dobrze. I jeszcze raz ostatni. Kręg po kręgu góra. Wytrzymanie, rozchylone kolana. Pamiętamy o napięciach na mięśniach brzucha, pośladkach i wewnętrznych. Lekko wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli kolana schodzą się i kręg po kręgu opadają w dół. A my rozluźniamy sobie kręgosłup. Kręcimy młyneczka w jedną stronę i w drugą. Wdech, wydech. A teraz zakładamy sobie jedną nogę na stopę na kolano drugiej i rozluźniamy się powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oddechów. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oddechów. I druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy ostatni raz do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. A teraz chwytamy sobie za stopy, troszeczkę poruszamy nimi, łokciami rozpychamy kolana w bok.
I bujamy się z jednej strony na drugą. Rozluźniamy wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Chwytamy za stopę, wyprostowujemy jedną nogę, wyprostowujemy drugą nogę i bujamy się. Jeszcze raz hop, stopa, noga wyprostowana, hop, druga i bujamy się. Stopy szeroko rozstawione, rozluźniamy sobie tutaj mięśnie ud. A teraz opadamy na matę. Kładziemy się wygodnie po ćwiczeniach. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy wszystkie mięśnie. Barki leżą na macie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wypełniamy powietrzem całe płuca. Zaczynamy od strefy przy przeponie, środek płuc, szczyty wstrzymujemy. Teraz wyciskamy powietrze przepona, środek płuc, szczyt. Wentylujemy sobie płuc, płuca. Wymiany, jeszcze wymianę powietrza. Wstrzymanie, wypuszczenie. Jeszcze raz. Wstrzymanie, wypuszczenie. I jeszcze raz. Wstrzymanie, wypuszczenie. I chwilę leżymy jeszcze. Wdech, wydech. Poruszamy powoli palcami. Poruszamy stopami. Stawiamy sobie stopy na macie. Powoli biodra w bok, podpierając się jedną ręką. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Wdech, wydech. Rozluźniamy się po ćwiczeniach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ręce w bok, z wdechem w górę i z wydechem opuszczamy dłonie w dół na serce. I miłego dnia sobie życzymy i do następnych ćwiczeń. Do widzenia.